Witam. Program Virtual Steel daje możliwość przesuwania profili w dwojaki sposób. Dziś chciałbym omówić różnice pomiędzy nimi. Na potrzeby filmu przygotowałem dwa słupy wraz z dochodzącymi do nich prostopadle belkami. Kliknę teraz na bliższy słup prawym przyciskiem myszy i wybiorę opcję przezroczysty. To samo robię z dochodzącą belką. Funkcja ta definiuje przezroczystość elementów, ale nie to jest najważniejsze. Najistotniejszą rzeczą, którą przezroczystość pomaga zauważyć, jest pojawiająca się wewnątrz profili linia. Jest to tak zwana linia systemowa profilu, która zazwyczaj, choć nie zawsze, przebiega przez środek ciężkości danego przekroju. Przybliżę teraz na miejsce połączenia profili. Jak widać, linie systemowe słupa i belki schodzą się w jednym punkcie. Jest to kluczowa kwestia, od której zależy prawidłowe tworzenie modelu trzy D i połączeń pomiędzy profilami w programie. Najprościej mówiąc, program jest w stanie z automatu wstawić dane połączenie pomiędzy profilami tylko wtedy, gdy linie systemowe profili przecinają się lub schodzą w jednym punkcie. Przejdę teraz do meritum, czyli do przesuwania profili. Pierwszym sposobem na ich przemieszczenie jest funkcja przesuń, znajdująca się na zakładce numer dwa pod tytułem Edycja profilu. Możliwy jest tu przesuw lewo-prawo lub góra-dół w odniesieniu do aktualnej pozycji profilu. Klikam lewym przyciskiem myszy na profil, aby we wszystkich polach edycji wyświetliły się jego parametry. Profil jest w tym momencie zaznaczony, przez co jego linia systemowa jest niewidoczna, ale nie ma to teraz większego znaczenia. Definiuję wartość przesunięcia w lewo i w dół jako sto milimetrów i klikam przycisk Zatwierdź. Poprzednie działanie automatycznie anulowało przezroczystość belki, więc ustawiam ją ponownie i klikam klawisz Escape, aby odznaczyć profil. Jak łatwo zauważyć, element został przesunięty, natomiast jego linia systemowa pozostała w poprzednim miejscu. Dzięki temu użytkownik nadal ma możliwość stworzenia połączenia z biblioteki pomiędzy tymi profilami. Aby to ukazać, wykonam pierwsze z brzegu połączenie. Jak widać, wszystko działa, a umiejscowienie blachy doczołowej i śrub dostosowało się do przesuniętego profilu. Przejdźmy teraz do drugiego słupa. W identyczny sposób ustawiam przezroczystość elementów.
Do przesunięcia belki użyję jednak tym razem funkcji Przesuń znajdującej się na zakładce numer pięć pod tytułem Edytor konstrukcji. Klikam lewym przyciskiem myszy na belkę, aby ją zaznaczyć. Wybieram opcję Przesuń. Definiuję analogiczne przesunięcie, wpisując odpowiednie współrzędne i klikam przycisk Przesuń. Następnie ponownie ustawiam przezroczystość belki. Po dłuższym wstępie doszliśmy finalnie do różnicy pomiędzy tymi przesunięciami. Proszę zauważyć, że w odróżnieniu od poprzedniego przypadku, tym razem linia systemowa profilu została przesunięta wraz z nim. Powoduje to brak możliwości stworzenia połączenia pomiędzy tymi elementami. Po zdefiniowaniu profilu głównego i dołączonego, lista połączeń w bibliotece jest pusta. Podsumowując, jeżeli chcą Państwo przesunąć profil, który będzie w jakiś sposób łączony na późniejszym etapie z innym profilem, należy użyć funkcji Przesuń na zakładce numer dwa pod tytułem Edycja profilu. Natomiast jeżeli chcą Państwo przesunąć profil, który nie będzie łączony blachami z innym, lub przemieścić cały ustrój, na przykład w celu powielenia ramy w hali, należy użyć funkcji Przesuń na zakładce numer pięć pod tytułem Edytor konstrukcji. Dziękuję za uwagę.